Bagnisko. Powieść ukazująca mroczne strony trzeciej RP. Nepotyzm, korupcja, areszty wydobywcze. Świat, w którym nie ma prawa ani sprawiedliwości. Książka do kupienia na capital.pl.
Tydzień temu rozmawialiśmy o zamachach na prezydenta USA Johna Fitzgeralda Kennedy'ego, jego brata, prokuratora generalnego Roberta Kennedy'ego oraz lidera walki o prawa czarnoskórych, pastora Martina Luthera Kinga. Zabójstwo tych trzech charyzmatycznych przywódców nigdy nie zostało do końca wyjaśnione, a wydarzenia sprzed 6 dekad nadal budzą emocje. Rodzą także kolejne teorie spiskowe, te dotyczące tajnej akcji FBI i CIA poprzez udział mafii, po powiązania międzynarodowe prowadzące na Kreml i do Hawany. 23 stycznia tego roku Donald Trump wydał polecenie odtajnienia wszystkich dokumentów związanych z tamtymi wydarzeniami. Czy decyzja prezydenta rozwieje wreszcie wątpliwości? A może pojawi się jeszcze więcej pytań? Dziś przypomnę Państwu kilka najbardziej niesamowitych teorii na temat śmierci Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. Poza wątkami, o których już wspomniałem tydzień temu, nie zabraknie również tych najbardziej zwariowanych teorii. O sobowtórze Oswalda, o UFO, o Opus Dei i projekcie Blue Beam. Mówi Krzysztof Maria Załuski, a to jest podcast zatytułowany Dallas 1963, czyli spisek wszechczasów. 22 listopada 1963 roku o godzinie 12:30 czasu lokalnego w Dallas rozległy się strzały. Pół godziny później Ameryka pogrążyła się w żałobie. O godzinie 13 w szpitalu Parkland Memorial Hospital John Fitzgerald Kennedy został oficjalnie uznany za zmarłego. Ostatni żyjący świadkowie tamtych wydarzeń do dziś pamiętają huk wystrzałów, które miały paść z szóstego piętra magazynu podręczników przy parku Dealey Plaza. Wielu z nich ma jednak wątpliwości, czy zabójcą JFK był rzeczywiście 24-letni Lee Harvey Oswald. A jeśli nawet tak, to czy Oswald działał sam, a może na czyjeś zlecenie mafii, dyktatora Kuby Fidela Castro, przywódcy Związku Sowieckiego Nikity Chruszczowa, wiceprezydenta USA Lyndona B. Johnsona, iluminatów, a może przybyszów z kosmosu, bo i takie teorie się pojawiają.
Steven Fagin, kustosz Muzeum Kennedy'ego w Dallas, uważa, że pomimo kilku tysięcy książek, jakie napisano do tej pory na temat zamachu sprzed 6 dekad, większość kluczowych pytań nadal pozostaje bez odpowiedzi. Nic więc dziwnego, że ludzie próbują sobie sami tę tragedię w jakiś sposób wytłumaczyć. Stąd setki mniej lub bardziej nieprawdopodobnych teorii. Wielu wyznawców tych teorii wierzy, że prawdziwym zabójcą prezydenta Kennedy'ego był nie Lee Harvey Oswald, lecz jego sobowtór. Pojawiają się też opinie, że mógł być nim podróżnik w czasie, który chciał zmienić bieg historii. Wyjaśnieniu sprawy nie sprzyjają ani sprzeczności między raportami lekarzy i FBI, ani dziwne zachowanie Oswalda tuż przed zamachem. Obraz jeszcze bardziej zaciemniają zastrzeżenia co do umiejętności strzeleckich rzekomego sprawcy. Czy więc za zabójstwem prezydenta rzeczywiście może się kryć coś więcej niż fanatyzm Oswalda? Lee Harvey Oswald to postać owiana tajemnicą, neurotyczna i pełna sprzeczności. Urodzony w Nowym Orleanie, wychowany w sierocińcu, z problemami już w szkole podstawowej, jego krótkie życie oscylowało pomiędzy agresją a niezrozumieniem. Służba w US Marines, pobyt w Związku Sowieckim, małżeństwo z Rosjanką, ortodoksyjne komunistyczne poglądy, a na koniec tajemnicza śmierć z rąk gangstera Jacoba Rubinsteina. To wszystko sprawiło, że Oswald stał się idealnym wprost kandydatem na głównego bohatera najbardziej szalonych teorii spiskowych. W połowie lat 70. brytyjski badacz Michael Eddowes wysunął teorię, że to nie Oswald zastrzelił Kennedy'ego, lecz jego rosyjski sobowtór, agent KGB o pseudonimie Alek. Teza rzeczywiście jak z thrillera, w którym światowe mocarstwa grają w szachy, używając ludzi zamiast pionków. Eddowes nakreślił śmiały obraz tej partii w książce zatytułowanej Chruszczow zabił Kennedy'ego. Ale czy ta teoria może mieć jakiekolwiek logiczne uzasadnienie? Ekshumacja zwłok Oswalda, do której doszło w 1981 roku z inicjatywy pisarza, niestety jej nie potwierdziła. Blizny na ciele zabójcy i jego karta dentystyczna mówiły jedno: to jest prawdziwy Oswald. Ci, którym się wydaje, że ponowna obdukcja powinna wystarczyć, aby rozwiać wszelkie wątpliwości sceptyków, są oczywiście w błędzie. Eddowes dał jedynie impuls twórcom kolejnych teorii, bo przecież Oswald nie mógł być zwykłym człowiekiem, kimś, kto znalazł się przypadkiem w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie.
Spośród wielu teorii, które powstały po zamachu w Dallas, jedna wyróżnia się wyjątkową fabułą. John Fitzgerald Kennedy zginął, bo znał tajemnicę UFO. Według tej teorii prezydent miał być w posiadaniu informacji, które przewróciłyby do góry nogami wiedzę o wszechświecie i był skłonny podzielić się nią z Amerykanami. Jednak, jak sugerują zwolennicy tej teorii, istniały siły, które za wszelką cenę chciały do tego nie dopuścić. Ten scenariusz przypomina z kolei film science fiction, tajne agencje rządowe, mroczne siły i kosmiczne zagadki nie do rozwiązania. Ale czy Kennedy rzeczywiście posiadał informacje o obcych cywilizacjach? Czy zamiar ujawnienia prawdy o UFO mógłby być wystarczającym powodem, aby go trzeba było zgładzić? UFO i obce cywilizacje od dawna fascynują ludzkość, ale czy taka fascynacja mogła przekształcić się w obsesję, która doprowadziła do tragedii? Oczywiście nie ma na to żadnych dowodów, jednak konspiracjoniści podkreślają, że wiele spraw dotyczących UFO i działań rządu pozostaje poza zasięgiem społeczeństwa. W ich mniemaniu zamach na Kennedy'ego mógł być aktem ostatniej desperackiej próby zachowania tego sekretu. Istnienie pozaziemskich cywilizacji to dla wyznawców teorii spiskowych rzecz najbardziej oczywista z oczywistych. I Kennedy jako prezydent mógł posiadać dowody na istnienie UFO. Mógł też mieć wiedzę na temat dokumentów, zdjęć, a nawet technologii obcych. Możliwe, że był także świadomy tajnych relacji między rządem USA a pozaziemskimi istotami. Te kontakty obejmowały najpewniej wymianę informacji i technologii, a może również dyplomatyczne układy zagrażające ziemskiemu biznesowi. Kennedy mógł ponadto chcieć ujawnić opinii publicznej szczegóły na temat incydentów z UFO, które tuszował rząd. Takie chociażby jak rzekoma katastrofa pozaziemskiego spodka w pobliżu miasteczka Roswell w roku 1947. Informacje o zaawansowanych technologiach obcych, daleko przewyższających ludzkie osiągnięcia, mogłyby całkowicie zmienić bieg historii. Ich ujawnienie podważyłoby nie tylko zaufanie do rządu i jego agencji, lecz mogłoby mieć kluczowe znaczenie dla krajowego i globalnego bezpieczeństwa. A to zapewne doprowadziłoby do zdestabilizowania istniejącego porządku świata. Zagrożone byłyby także wielkie korporacje i przemysł obronny, bo technologie obcych mogłyby spowodować rewolucję w energetyce, transporcie i wszelkich innych gałęziach gospodarki. Dla przemysłu zbrojeniowego utrzymanie status quo było więc kwestią życia lub śmierci.
Poza tym Kennedy mógł być również świadomy eksperymentów i badań prowadzonych przez pozaziemskie istoty na ludziach. Przyznanie się do takich działań wywołałoby zapewne międzynarodowy skandal i utratę kontroli USA nad światem. Wbrew pozorom najmniej zainteresowane zdestabilizowaniem światowego porządku miały być tajne globalne organizacje. W jednej ze swoich teorii wyznawcy spisku wskazują palcem na iluminatów i twórców nowego porządku świata, czyli New World Order, którzy ich zdaniem decydują o globalnym porządku na nieformalnych, zakulisowych spotkaniach. Dlatego iluminaci i ludzie z New World Order, aby nie utracić kontroli, którą sprawują nad ziemią, musieli zlikwidować prezydenta. John F. Kennedy ze swoją charyzmatyczną osobowością i niezależnym podejściem do polityki mógł być postrzegany przez te grupy jako wróg. Być może jego pacyfizm i otwartość były zbyt radykalne dla tych ludzi, którzy przecież pragnęli utrzymać świat w systemie kontrolowanego chaosu. Ale dlaczego tak potężne siły miałyby obawiać się jednego człowieka? Kennedy, mówiąc o monolitycznym i bezlitosnym spisku, mógł już w 1961 roku wskazać na istnienie konkretnych, tajnych sił kształtujących globalną politykę. W przemówieniu do członków amerykańskiej Izby Prasy wyraził tylko zaniepokojenie działaniami tajnych organizacji, które w jego opinii próbowały wpływać na porządek świata. Użył wówczas właśnie tych słów, aby opisać swoje obawy dotyczące nieformalnych sił i ich wpływu na demokrację i wolność prasy. Jego przemówienie zostało wówczas zinterpretowane jako ostrzeżenie przed realnym zagrożeniem ze strony podziemnych organizacji komunistycznych. Z czasem jednak część konspiracjonistów zaczęła odnosić je do innych tajnych grup, takich jak właśnie Iluminaci i twórcy NWO. Wywód prezydenta stał się katalizatorem dla wielu teorii spiskowych, zwłaszcza tych, które dowodziły, iż JFK był jednak świadomy istnienia i działania tajnych globalnych organizacji. Jego determinacja do ujawnienia prawdy mogła więc być postrzegana przez te siły jako bezpośrednie zagrożenie. Teoria ta, choć brzmi jak pomysł z powieści Dana Browna, odzwierciedla ludzkie lęki i podejrzenia wobec skorumpowanych elit. Nic dziwnego, że w świecie, gdzie informacja jest władzą, a władza skrywa się w półcieniu postprawd, pomysły na temat spisku iluminatów czy New World Order przestają być jedynie fikcją.
Kolejna hipoteza wiedzie na Kubę. Ma z niej wynikać, że zamach w Dallas był odwetem Fidela Castro za nieudane próby zamachów CIA na jego życie. Teoria ta, mimo że bardziej prawdopodobna niż poprzednie, nie zyskała specjalnej atencji w kręgach konspiracjonistów. Tak samo zresztą jak ta sugerująca, że to mafia miała zlecić zabójstwo JFK w odpowiedzi na działania jego brata Roberta, który był wówczas prokuratorem generalnym słynącym z nieprzejednania wobec zorganizowanej przestępczości. Osobnym wątkiem może być teoria wskazująca na wiceprezydenta Lyndona B. Johnsona jako na osobę mającą zyskać na śmierci Kennedy'ego najbardziej. Według niektórych teoretyków spiskowych Johnson nie tylko miał najwięcej skorzystać na śmierci szefa, ale mógł być nawet mózgiem tego przerażającego zamachu. Jako że o Johnsonie było już sporo w poprzednim podcaście, przejdę teraz od razu do wątku religijnego. JFK był pierwszym katolickim prezydentem USA, a jego polityka oddzielenia religii od państwa nie podobała się niektórym konserwatywnym frakcjom Kościoła katolickiego. Teoria ta sugeruje, że wpływowe organizacje kościelne mogły mieć swoje interesy w zmianie przywództwa w Ameryce. Niektórzy twierdzą, że Opus Dei, konserwatywna organizacja katolicka o globalnym zasięgu, mogła postrzegać Kennedy'ego jako zagrożenie dla swojej misji i dążyć do jego eliminacji. Zwolennicy tej teorii wskazują na napięcia pomiędzy administracją JFK a Watykanem w kwestiach takich jak reforma prawa imigracyjnego, polityka wobec Ameryki Łacińskiej i naciski na decentralizację władzy kościelnej. Ponadto Kennedy popierał postępowe reformy społeczne, które mogły budzić niepokój wśród tradycjonalistycznych hierarchów Kościoła. W niektórych źródłach pojawiają się również spekulacje o tajnych rozmowach pomiędzy doradcami Kennedy'ego a liberalnymi duchownymi. Spotkania te miały mieć ponoć na celu wzmocnienie niezależności amerykańskiego kościoła katolickiego od wpływów Watykanu. Jeśli takie zdarzenia rzeczywiście miały miejsce, to być może mogły doprowadzić do eskalacji konfliktu z konserwatywnymi frakcjami katolików. Ale czy mogły też wpłynąć na los prezydenta? Czy Watykan rzeczywiście odegrał jakąś rolę w zamachu na Kennedy'ego? Dowodów na to brakuje, jednak teoria wciąż budzi zainteresowanie, zwłaszcza w kołach protestanckich suprematystów.
Kiedy mówimy o zamachu na Johna F. Kennedy'ego, nie sposób nie wspomnieć o jego fatalnych wręcz relacjach z amerykańskim lobby zbrojeniowym, które pogorszyły się jeszcze bardziej po spektakularnej wręcz klęsce Amerykanów w Zatoce Świń. Nieudana inwazja na Kubę w kwietniu 1961 roku oznaczała nie tylko kompromitację Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej. Obnażyła także niedomagania wewnątrz struktur CIA, a po tej akcji Kennedy otwarcie podważył również kompetencje CIA i zapowiedział głębokie reformy, które miały ukrócić samowolę szefów tej instytucji. Agencja przyzwyczajona do działania ponad prawem, prowadzenia tajnych operacji i kształtowania politycznej rzeczywistości w różnych rejonach świata mogła odebrać te zapowiedzi jako zagrożenie. Czy jej szefowie odważyliby się jednak posunąć do zabójstwa urzędującego prezydenta? W historii tajnych operacji CIA nie brak oczywiście podobnych przypadków. A Kennedy był przywódcą, który w oczach agencji osłabiał pozycję Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej. Nie jest również tajemnicą, że JFK był przeciwnikiem izraelskiego programu nuklearnego. Dimona, tajny ośrodek badawczy na pustyni Negev, budziła jego poważne obawy. Prezydent dążył do inspekcji tego ośrodka, co w Tel Awiwie uznano za naruszenie strategicznych interesów Izraela. Co znamienne, po śmierci Kennedy'ego sprawa Dimony szybko ucichła, a jego następca Lyndon B. Johnson wykazywał dużo większe zrozumienie dla izraelskiej polityki i nie naciskał na inspekcję. Czy to przypadek, czy raczej logiczny wynik zmian na szczycie amerykańskiej władzy? Kennedy zapowiedział również zniesienie ulg podatkowych dla koncernów paliwowych, a to groziło zachwianiem układu, na którym teksańscy magnaci naftowi przez dekady budowali swoją potęgę. Dla ludzi, którzy fortuny budowali na preferencyjnych regulacjach, prezydent próbujący zmienić reguły gry stanowił więc poważne niebezpieczeństwo, które należało wyeliminować. Nie minęło wiele czasu, a po objęciu urzędu przez Johnsona temat reform podatkowych również zniknął z agendy. Niektórzy twierdzą, że Kennedy zginął, ponieważ uderzył tam, gdzie rzeczywista władza nie toleruje sprzeciwu, w serce finansowych elit.
Jedna z najbardziej kontrowersyjnych i zwariowanych teorii spiskowych dotyczących zabójstwa Kennedy'ego wiąże się z tak zwanym projektem Blue Beam. Według tej hipotezy prezydent mógł wejść w posiadanie tajnych dokumentów dotyczących tej operacji i planować ich ujawnienie, co przypieczętowało jego los. Czym miał być projekt Blue Beam? Zdaniem zwolenników tej teorii miał to być zaawansowany technologicznie program dezinformacyjny prowadzony przez rząd USA, a może nawet przez globalne elity. Jego głównym celem było wywołanie masowej histerii poprzez symulację wydarzeń na skalę planetarną przy wykorzystaniu technologii holograficznych i manipulacji psychologicznych. Scenariusze te obejmowały m.in. symulowaną inwazję obcych, która miała zjednoczyć ludzkość pod jednym globalnym rządem. Kolejną mistyfikacją miały być holograficzne przedstawienia objawień religijnych, które miały z kolei nakłonić ludzi do porzucenia dotychczasowych wierzeń i podporządkowania się nowej, zunifikowanej religii New Age. Twórcy projektu Blue Beam mieli też wykorzystywać fale elektromagnetyczne do wpływania na ludzki umysł, sprawiając, że określone osoby słyszały głosy w głowie przypominające boskie przekazy. Według Serge'a Monasta, dziennikarza, pisarza i teoretyka spiskowego, który jako pierwszy opisał koncepcję Blue Beam w 1994 roku, program miał być realizowany przez NASA przy współpracy z ONZ. Celem programu było doprowadzenie do ustanowienia nowego porządku świata poprzez totalną kontrolę społeczeństwa. Monast twierdził, że jeden z dziennikarzy badających ten temat zginął w tajemniczych okolicznościach w latach 90., a jego rodzina została zastraszona. Czy taki projekt istniał naprawdę, a Kennedy posiadał na jego temat informacje? Zwolennicy tej teorii są przekonani, że tak właśnie było. Sugerują ponadto, że prezydent był zdeterminowany, aby ujawnić niebezpieczne plany dotyczące zdalnego sterowania ludźmi. Wiarę w taki właśnie przekaz podgrzewały przemówienia Kennedy'ego, w których padały odniesienia do tajnych organizacji działających za kulisami władzy i planujących wpływanie na losy ludzkości.
Jego odezwa z 1961 roku do amerykańskiego Stowarzyszenia Prasowego, w której ostrzegał przed monolitycznym i bezlitosnym spiskiem, mogła być właśnie nawiązaniem do projektu Blue Beam. Pomimo braku twardych dowodów na istnienie takiego przedsięwzięcia, historia Blue Beam wpisuje się w szersze obawy dotyczące propagandy, technologicznej inwigilacji oraz psychologicznej manipulacji masami. Współczesne technologie, takie jak wirtualna rzeczywistość, deepfake'i czy sztuczna inteligencja, potrafią fałszować rzeczywistość w stopniu niewyobrażalnym kilkadziesiąt lat temu. Czy możliwe jest zatem, że projekt Blue Beam był realnym planem, którego istnienie Kennedy próbował już wówczas ujawnić? Czy zamach na niego mógł być częścią planu ukrycia tej informacji przed opinią publiczną? Zamach na Kennedy'ego to nie tylko tragedia narodowa, to zapewne także przestroga dla przyszłych przywódców. Żeby pamiętali, iż w polityce piękne ideały nie są tolerowane, a ci, którzy próbują zmieniać ustalony porządek, mogą spotkać się z oporem sił rządzących światem. Jeżeli nawet są to jedynie teorie wyssane z palca, to Kennedy bezsprzecznie wszedł na kurs kolizyjny z ludźmi, którzy nie pozwalają, aby ktoś osłabiał ich wpływy. Historia już nieraz pokazała, że w takich przypadkach idealizm przegrywa z brutalną rzeczywistością. I chyba nie ma to większego znaczenia, czy za zamachem na Kennedy'ego stała CIA czy Mossad. I czy decyzję podjęto w luksusowych gabinetach naftowych magnatów, czy na Kremlu. A jak Państwo myślicie, czy którakolwiek z tych teorii ma jakiekolwiek uzasadnienie? Może są one jedynie wynikiem braku dostępu do pełnej informacji albo objawem zbiorowej paranoi. Zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy. Czekam również na ewentualne lajki i subskrypcje. I tradycyjnie namawiam oczywiście Państwa do kupna mojej najnowszej powieści Bagnisko. Mówił Krzysztof Maria Załuski. Do usłyszenia za tydzień.
Bagnisko Krzysztofa Marii Załuskiego to opowieść o mrocznym świecie władzy i korupcji. Autor prowadzi czytelnika do serca zła poprzez meandry bezprawia, niesprawiedliwości i izolacji. Robi to z maestrią godną Michaela Dobbsa i Johna Grishama. Jest to nie tylko historia o samotnej walce z mitycznym systemem, ale też głębokie spojrzenie na ludzką naturę, skonfrontowaną z dylematami etycznymi. Bagnisko wciąga w wir intryg, gdzie każdy wybór ma swoją cenę, a prawda staje się najcenniejszą walutą. Przygotuj się na powieść, która odmieni postrzeganie świata, polityki i prawa, tak jak Domek z kart i Sprawa Pelikana odmieniły gatunek thrillerów politycznych. Obowiązkowa lektura dla tych, którzy cenią literaturę prowokującą do myślenia.